Cześć kochani, cześć, witajcie, witajcie, rozgośćcie się, witajcie w moim lędzie. To jest dość szumnie powiedziane, mam tu tylko kanapę, mikrofon i komputer, ale jest to mój land, MEFIland, ja jestem Mefi, to jest mój land. Dzisiaj, słuchajcie, głupotki, tak, słuchajcie, dzisiaj oglądamy Rozmowy w toku. Jest to moja ulubiona seria na tym kanale, ale dzisiaj będzie odcinek trochę inny niż zwykle, bo po pierwsze, będzie to odcinek nieco nowszy, tam jest nowa czołówka, nowe studio, po prostu świeży, nowy odcinek. A druga sprawa, kochani, jest on o troszkę, zahacza o troszkę poważniejsze niż zwykle tematy, także to nie będzie takie totalne, głupotkowe śmieszkowanie, tylko dzisiaj troszkę poważniej podejdziemy do tematu, bo będziemy mówić o hejcie. Hejcie w internecie jest to temat ciągle żywy, jest to ciągle rzecz. Przyjrzymy się, jak do tematu podeszły rozmowy w toku lata temu, bo to są ciągle lata temu, tylko po prostu nie 20 lat, tylko nie wiem, tam z 7. Plus minus, plus minus. Zobaczymy, czy w ogóle te nowe rozmowy w toku, czy nam się będą podobały i czy taki poważniejszy temat też jest git. Obczajmy, obczajmy to.
Dziś w rozmowach w toku.
Matko, ta czołówka, o co chodzi z tymi pani Ewa wśród tych literek, jak taka wróżka, literkuszka, tak łapie te literki, tak jak taka postać fantasy w białym garniaczku i tak sobie układa. No przeurocze, no kto to wymyślił, nie wiem, no przeurocze, no.
Cześć, jestem Olga, lecz w internecie przedstawiam się pod pseudonimem Nanami chan.
Przyznaję, wybrałam ten odcinek, bo jest w nim Nanami chan, ale tak jak mówiłam wcześniej, obawiam się, że on nie będzie śmieszkowy, nie, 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 to będzie poważny odcinek, ale może to jakoś przeżyjemy. Teraz zadam wam pytanie, które przed chwilą sobie sama zadałam, mianowicie, skąd znacie Nanami chan? Wiem, że z internetu, ale w którym momencie o niej usłyszeliście? Bo ja usłyszałam o niej, jak całowała się z seksmasterką i wtedy był taki właśnie czas, że wszystkie te kanały, commentary nagrywała o tym, jak ona całowała się z seksmasterką. To najpierw po tym ją kojarzyłam, a potem miała taki film Attention, Attention.
People, attention, please, attention!
To też ją z tego kojarzyłam, a potem po latach kojarzyła mi się z tym, że była ambasadorką Shein. Nie wiem, czy tak jest dalej, może teraz się trochę bardziej odpowiedzialnie ubiera, no ale z tym mi się mniej więcej kojarzy Nanami chan.
I stwierdziłam, że udostępnię swój adres w sieci.
Żeby dostać fanarty. Nie wszyscy wiedzą, co to są fanarty.
Rysunki z moją podobizną.
Że my śledzimy działalność Olgi, znaczy ona sama nam pokazuje, co robi w internecie, ale tą rzecz przegapiliśmy. Patrzyliśmy, co robi, a nie jakie dane umieściła w informacjach o sobie.
Bo sprawa wygląda tak, że ktoś podał jej osobisty, prywatny adres w internecie razem z informacją, w razie jakby co, to ona tam mieszka, to możecie jej zrobić krzywdę. Ktoś tam napisał taką groźbę, czy takie bardziej podżeganie do popełnienia jakiegoś złego czynu. I ja nie rozumiem, skąd się biorą tacy ludzie i co, dlaczego w ogóle, no bo natrafiasz na kogoś w internecie, to ci nie pasuje, absolutnie nie jesteś grupą docelową tej osoby. To co robisz? Możesz po prostu iść dalej i wtedy dajesz znać algorytmowi po prostu najlepiej, że cię nie interesują takie treści i nie wyglądasz jak zaangażowany odbiorca. Możesz napisać jakiś hejt, okej, możesz to zrobić, po co? Nie wiem, ale możesz to zrobić, ale żeby komuś grozić? Ja, w sensie nie mieści mi się to w głowie, to chcę powiedzieć. To jest za dużo. Skąd się biorą tacy ludzie? Co to są tacy ludzie? Skąd? Dlaczego? Tak jakby, wiecie, sam hejt w komentarzach, niemiłe uwagi na swój temat nie były przykre i destrukcyjne. No wyobraźcie sobie, że ktoś wam grozi tak otwarcie. To jest po prostu no coś okropnego.
No, jak dostawałam pierwsze, to się szczerze mówiąc zestresowałam. Gdy dostałam tą, która była przed chwilą cytowana, musiałam iść do sklepu, pamiętam, i miałam takie schizy, kiedy czarne samochody koło mnie spowalniały, no bo miałam wrażenie, że jacyś snajperzy, coś w tym stylu.
Podałaś ten adres, żeby dostawać maskotki, umożliwić kontakt swoim fanom ze sobą. No i w końcu zaczęły przychodzić paczki.
Mhm, tak, ale z czasem zaczęły też przychodzić paczki za pobraniem, ponieważ ludzie stwierdzili, że sobie pocisną bekę, że tak powiem.
Mhm.
Zaczęli mi przysyłać 12 zlewozmywaków, ubikaty, wibratory, pasztety i pizzę. No.
Zdarzyło wam się zapłacić za którąś z tych paczek?
Nigdy. Nigdy. Zaczęło się od najbardziej absurdalnego. My jesteśmy rodzina wegetarian, a pierwsza rzecz, jaką zamówiono, to była pizza rzeźnicka akurat.
Przypadek, że rzeźnicka?
Nie, to nie jest przypadek.
No ja się zawsze zastanawiam, no kto robi takie rzeczy i jak bardzo się ludziom musi nudzić, jak bardzo nie mają swojego życia, jakichś swoich pasji, jak wyglądają tacy ludzie. Chciałabym wiedzieć, jak wyglądają tacy ludzie.
Nie jestem złym człowiekiem, a to, co robię, wcale nie szerzy nienawiści.
Byłeś w stanie zrozumieć, o co chodzi, kiedy ktoś nazywa twoje dziecko rakiem?
Chodzi o to, że ona jest rodzajem nowotworu, który zabija.
Że odbiegam od normy i to nie jest coś, co
Tak.
Nie, chodzi o to, że po prostu to, co ona robi, jest rakiem, czyli zabija odbiorcę.
ludzie
A proszę bardzo, i wreszcie jakieś eksperckie słowa.
Natomiast myślę, że warto włączyć moderację komentarzy, bo z hejtem jest tak, że jak się pojawia pierwszy hejt, to to nakręca kolejnych hejterów, który bardziej dowali, prawda?
Przepraszam bardzo, ale czy teraz hejter nie poczuje się urażony, że ktoś zlikwidował jego wpis autorski, do którego on ma prawo, panie mecenasie?
Ja myślę, <clears throat> że tutaj nie chodzi o uczucie.
O matko, o matko, to jest aż tak poważny temat, że aż prawnika tutaj ściągnęli do rozmów w toku. Prawa autorskie do hejtu, w sensie jakby, nie, to chyba nie tak, to chyba nie tędy droga, bo jak coś napiszesz, to masz do tego prawa autorskie, nikt ci tego nie odbierze, ale platforma internetowa, na przykład YouTube, nie musi chcieć być nośnikiem twoich mów nienawiści. Ty masz prawa autorskie, ale oni mają prawo banowania właśnie mowy nienawiści. Ja myślę, że tu bardziej nie chodzi o prawa autorskie, co o jakąś wolność słowa taką pokrętnie rozumianą, nie, że jest takie wolne słowo, że aż można ludzi obrażać. No właśnie nie można, no nie można, no bardzo mi przykro. Ogólnie poddaję w wątpliwość zasadność angażowania pana prawnika <laughs> do tej kwestii, ale rozumiem, że miało być poważnie, miało być dorośle i miało być fachowo.
Pal licho hejtera. Tego typu sformułowanie, abstrahując od tego, że jest durne, to może być traktowane jako przestępstwo czy podżegania, czy namawiania do popełnienia przestępstwa.
Mhm.
Za to już można dostać 2 albo 3 lata. Faktem jest, że policja czy prokuratura czasem ma problem z tym, żeby wychwycić autora tych wykwintnych, w cudzysłowie mówię, komentarzy, ale wtedy można skorzystać nawet z firmy.
W sensie wynająć detektywa?
Bardzo wam dziękuję za tę rozmowę, bo myślę, że to będzie też silne wsparcie dla tych wszystkich, którzy się spotykają z tego typu hejtem w sieci. Ala marzy o karierze fotomodelki, ma już nawet na koncie kilka sesji zdjęciowych. Niestety, odkąd zaczęła się nimi chwalić na swoim internetowym profilu, ciągle czyta pod swoimi zdjęciami takie komentarze.
Pasztety dziewczyny brzydsze ode mnie zazdroszczą mi po prostu urody, osiągnięć, wszystkiego.
Co ci piszą?
No, że jestem brzydka, gruba, mam tlenione włosy.
Brzydka? To jest kwestia subiektywna. Ja na przykład uważam, że nie ma ludzi brzydkich. Gruba? Obiektywnie nie. Tleniona? Obiektywnie tak. Zatem to jest bardzo ciekawy dobór argumentów do hejtu.
Mama mówi, nie przejmuj się, ale trudno mi uwierzyć, że kiedy czytasz te komentarze, to ani przez moment nie jest ci tak najzwyczajniej w świecie po prostu przykro.
No przykro ci jest, nie? No powiedz nam, jak bardzo jest ci przykro, no. No takie przykre te komentarze, nie? A jakbyś jakąś łzę uroniła tam do kamerki?
No i jak pocieszasz Alę, kiedy pojawia się kolejny komentarz?
Znaczy, mówię jej, żeby się w ogóle tym nie przejmowała. Wcale.
A ciebie serce nie...
Za to, że jest ładna.
No dobrze, a ciebie serce nie boli, kiedy to czytasz?
Znaczy,
No powiedz nam, jak bardzo boli cię serce. To jest twoja córka, twoja kochana, piękna córeczka. Bardzo cię boli, nie? Boli, nie?
Co poszło nie tak w czasie tej sesji?
No ogólnie się fotografowi podobałam i żeby mi dociąć, bo ogólnie fotograf nie był w moim guście, to zaczął mi mówić, że jego dziewczyna ma większy biust ode mnie, że ma lepszą figurę ode mnie.
No nie no, słuchajcie, figurę, no to ona ma kurczę akurat super. Może ta stylizacja lepiej by wyglądała w trochę innym anturażu, w jakimś studiu albo pościelowej sesji, coś tego typu. Ale jest to kreatywne. Jest to jakieś, jest to ciekawe. A co więcej, powiem wam, że wydaje mi się, że dobry fotograf zrobiłby z tego użytek nawet tam na tej ulicy czy coś. Co więcej, dobry fotograf niedoświadczonej modelce może też podpowiedzieć, jak ma pozować, żeby te zdjęcia jakieś wyszły. Uważam, że jest to materiał na coś interesującego. Nie wrzuciłabym tego na fejsa jednak, ale gdzieś może bym wrzuciła. Na pewno miałby potencjał artystyczny.
Ile masz sesji ze sobą?
10.
Czyli stawiasz na to, żeby być fotomodelką.
Tak.
A wzięłaś jednocześnie udział w teledyskach, więc chcesz być tancerką czy fotomodelką?
Tak, w 6. Tancerka to jest taka, która występuje na koncertach, a w teledyskach to przeważnie wybierają modelki, fotomodelki.
No widzi pani, pani Ewo, no nawet się czegoś można nauczyć.
Widziałem cały materiał i wszystko. Nie uważam, żebyś miała złą figurę i jakiekolwiek obawy na tym punkcie.
Czyli nieprawdą jest to, że jest gruba.
Na pewno nie.
Spoko, ja nie jestem ekspertem, ale to akurat wiedziałam od początku.
Stylizacja twoja. I myślę, że fajnie jest, jakbyś też spróbowała jakąś konsultację stylistki czy coś. Na pewno ci powiedzą, jak dobrze wyglądać, a zarazem stylowo.
Chodzi o kolory moim zdaniem, bo osoby, które się nie wyróżniają z tłumu, chodzą w odcieniach szarości, beżu, niemodnego.
Nieprawda, to chodzi, moja droga, bardziej...
A każdy mi przynajmniej powiedział, że ja dodaję koloru temu światu.
Chodzi o to, żeby cię traktowali ludzie poważnie.
Słuchajcie, no taki ma styl dziewczyna. Trzeba by jej zrobić makeover, pokazać w lustrze i zapytać, czy podobasz się sobie taka, czy wolisz się taką sprzed tego makeoveru. I ona by wtedy mogła podjąć decyzję, bo wiecie, nie każdy się widzi w takim stylu glamour, vintage, high fashion, coś tam, coś tam. No nie każdy musi taki być. Ona może mieć swój styl i w tym stylu robić zdjęcia i to się będzie też komuś podobać, prawda? Taka jaka jest, jest spoko. Nie każdy musi być, wiecie, no każdy ma inny gust, a jakby nie byłaby sobą, gdyby była inna, o, to chcę powiedzieć. Ale skłamałabym, gdybym powiedziała, że nie chciałabym jej zobaczyć tak z ciekawości, właśnie w innej fryzurze, może w jakimś koku, bez make-upu, albo z jakimś takim, wiecie, no make-up, w jakiejś właśnie innej stylizacji, ale tylko tak z ciekawości, no. A ostatecznie to niech sobie dziewczyna ma stylówę, jaką tam jej się chce.
Żebyśmy się spotkali na planie i na sesji.
Ale ja bym na przykład nie poszła na sesję do ciebie.
Dlaczego?
No bo nie.
Bo jest za szary?
Nie, nie o to chodzi. Ja, jak mi się podoba jakiś fotograf i sesja u tego fotografa, no to idę. Jak mi
A
Ale nie
ktoś
co się dzieje w
widziałaś
proponuje.
momencie, kiedy zatrudnia cię bardzo znany fotograf, którego znasz z telewizji, a go nie lubisz, to nie poszłabyś do niego?
zdjęć jeszcze
Nie.
Jakie wnioski wyciągasz z tej naszej rozmowy?
Szczerze?
Mhm.
Żadnych.
Ta mina mówi wszystko. Przyznam szczerze, że ja bym bardzo chciała być tak przekonana o własnej zajebistości. Ucz mnie, ucz mnie, dziewczyno.
Stworzyłyście sobie taką bańkę ułudy, w której Ala jest kompletnie niezdolna do przyjęcia krytyki. Nawet jeżeli ta krytyka jest, tak jak przed chwilką, zdrowa, konstruktywna, ma na celu pomoc.
Pomoc.
No, zgadzam się z panią, pani psycholożko. Też tak czułam.
Ty natychmiast się najeżasz i nie lubisz człowieka, któremu absolutnie można zaufać, jeżeli w fotomodelingu chcesz coś osiągnąć.
Ja miałam podobnie, jak miałam 11 lat i ktoś chciał mi coś powiedzieć. Także czaję ten mechanizm.
Ja już spełniłam swoje marzenie, to co chciałam, osiągnęłam.
O kurczę, o kurczę, i co teraz? Czyżby emerytura? Ja tutaj jej nawet zazdroszczę, bo kto może powiedzieć o sobie, ej, osiągnęłam wszystko, co chciałam, jestem zadowolona z mojej kariery w tym miejscu, gdzie jest, nie potrzebuję nic więcej, mogę teraz siedzieć i pławić się w tym takim uczuciu spełnienia. To ja bym tego zazdrościła zdecydowanie.
Odróżniać życzliwość fotografa, Ewy, moją. Spróbuj uwierzyć w to, że chcemy dla ciebie dobrze.
I ja to bym chciała cię zobaczyć w takiej sesji no make-up. Naprawdę. Super zwiewnej, delikatnej. Magda twierdzi, że były chłopak, nie umiejąc pogodzić się z rozstaniem, nie daje jej spokoju.
Żeby nie wstawiał kompromitujących zdjęć, jakichś wulgarnych piosenek.
Żeby nie wyzywał mnie publicznie.
Całkiem niedawno twój były chłopak umieścił na swoim profilu taki tekst. Czas na odwet, ale dzisiejszy dzień będzie pyszny, co niektóre lepiej, żeby miały oczy dookoła głowy.
Ja rozumiem to w taki sposób, że on się zdenerwował po tym, jak dodałam zdjęcie z moim znajomym.
Mhm.
Bardzo dobrym zresztą znajomym dodałam zdjęcie, na którym się po prostu świetnie bawimy, bo byliśmy na mieście. A on się zdenerwował, bo on nie może <laughs> zrozumieć tego, że ja już nie chcę z nim być i że mogę sobie ułożyć życie z kimkolwiek chcę.
O nie, guys, guys, ten jej były, słuchajcie, tam przyjdzie do tego studia. Mam nadzieję, że ona o tym jakby wiedziała, bo inaczej to taka trochę głupia sytuacja, bardzo niezręczna.
A kiedykolwiek ci zrobił krzywdę?
Zrobił mi krzywdę.
Nie mówił ci, że cię kocha?
Mówi mi to, ale co z tego, że on mnie kocha, skoro mnie krzywdzi?
Przed programem usłyszeliśmy od niego jednoznaczne zapewnienie.
Chciałbym, żeby wrócić do nich. Chciałbym przytulić się do synka, tak samo jak i do Magdy, bo strasznie ich kocham. Te zdjęcia, które wstawiałem na Facebooka, to wstawiłem ze względu na to, że przypominają mi bardzo miłe, ciepłe chwile.
Widzicie jej minę? Tak między nami. To ja bym się nie zdziwiła, gdyby on tam przyszedł, wiecie, na przykład się oświadczyć, bo to są rozmowy w toku. Niezręczne sytuacje nie na miejscu. Tu właśnie mają swoje miejsce. Bardzo często.
Witam cię.
Dzień dobry.
To jest twoje miejsce. Jesteś osobą, która...
Tylko, która piła. Podjąłem terapię. Co 2 tygodnie chodzę. Od 3 lipca podjąłem terapię, aby walczyć.
Mhm.
Bo zacznij coś robić innego, prócz wstawiania moich ośmieszających zdjęć, bo
Na drugi.
To nie były ośmieszające zdjęcia.
myślisz, że wstawiając moje zdjęcie z trzema podbródkami,
No.
Ale przypominam...
dajesz sobie większe szanse na to.
Pani tutaj na widowni, widzicie, też sprawdza. O kurczę, o kurczę, czy ja też mam trzy podbródki? A tutaj kamery są wszędzie. Jolka, Jolka, prostuj się, broda do góry, uśmiechnij się do kamery. Nie ma mnie? Nie.
Pamiętasz, co tam napisałeś o tym odwecie? Czas na odwet.
Tak.
Dzisiejszy dzień będzie pyszny, co niektóre lepiej, żeby miały oczy dookoła głowy. No to co to w ogóle znaczy?
Ale to nie do niej.
A do kogo?
O tego chłopaka mi chodziło.
O, widzi pani. <laughs> Widzi pani.
No to dlaczego one mają mieć oczy dookoła głowy, jak on jest on, a nie
Oni
Zapewne
ona?
miałem napisać, ale...
literówkę.
I ci zrobił, słownik przekręcił na one.
Dokładnie.
Ta, jasne.
Dlaczego jak prosiłam usuń zdjęcia, dlaczego ich nie usunąłeś?
Bo co jest najlepsze, kupiłem sobie laptopa, ale go rozwaliłem, a na telefonie no nie dam rady usunąć.
Logiczne. Tyle, że nie. No taki duży chłop, a telefonem nie da rady.
Jakbyś widział kontakty swoje z dzieckiem i odbieranie dziecka od Magdy, skoro będziesz miał być może nawet zakaz zbliżenia.
Motyw jest tego jeden. Troszeczkę odpuść.
No, nie oświadczył się, kochani, niestety albo istety, ale na koniec oni oboje oświadczyli, że dla dobra dziecka ona pozwoli mu się widywać z tym dzieckiem, a on będzie płacił aliment. Także jest tutaj jakiś happy end. No nie była to tyle historia o hejcie w internecie, stalkowaniu i tak dalej, co wydaje mi się, że bardziej historia o ludziach z problemami w związku, gdzie jedna osoba ma takie, no że jest takim zazdrośnikiem i po prostu czasem przez to tej osobie odpala, odwala, odwala i odpala. Znam takie przypadki, więc to wygląda jak coś znajomego. Także słuchajcie, dzisiaj, tak jak mówiłam, był nieco poważniejszy odcinek, nie było takiego totalnego śmieszkowania. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o wspólnym oglądaniu takich poważniejszych odcinków, bo w rozmowach w toku było ich multum również. Było bardzo dużo poważnych odcinków. Często niepoważnym podejściem do poważnych tematów, ale wiecie jak jest. Więc jeżeli takie poważniejsze odcinki też są git, to też będę takie czasem wybierać. Chciałabym tylko wam powiedzieć, żebyście docenili, że tutaj przy okazji tego odcinka trochę oszczędziłam wam takich bardzo momentów, ale jeżeli ktoś chciałby zobaczyć całość, no to na playerze ten odcinek jest w całości, bo to jest nowy odcinek, nowe odcinki są na playerze, także można sobie nadrobić i zobaczyć. No dobra, no to tyle, to ja chyba będę lecieć pomału. Nie wiem, co mam wam jeszcze powiedzieć, to wam tylko powiem to, co się mówi na koniec każdego filmu. Zapraszam serdecznie do subskrybencji tego kanału. Drogi widzu, jeśli oglądasz moje filmy częściej niż raz, a nie subskrybujesz tego kanału, to ja nie rozumiem. Zasubskrybuj, to będziesz wiedział zawsze albo wiedziała o nowych filmach. I spotkamy się jeszcze kiedyś w internecie. Zapraszam do lajkowania tego materiału, jeśli wam się spodobał. Jak macie ochotę posłuchać jakichś moich głupich piosenek, to tutaj jest Spotify Mefi. Możecie też odwiedzić mojego Instagrama. Jeśli macie konto na Instagramie, to ja też mam, możecie mnie odwiedzić, zapraszam. A tymczasem po prostu sobie idę, pójdę sobie. Także pa, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia do następnego. Pa.